Tu ksiądz Sebastian Madejski.
Dzisiaj jest sobota, 18 października 2025 rok. Dziś Kościół obchodzi Dzień Ewangelisty Łukasza. W Księdze Daniela w 9 rozdziale, 9 werset napisane są słowa: U Pana, Boga naszego, jest zmiłowanie i przebaczenie. W Jezusie Chrystusie mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa łaski Jego. List do Efezjan, pierwszy rozdział, werset 7. I słowa księdza Tadeusza Wojaka: największą rzeczą, którą uczynił dla nas Chrystus, jest nie negatywna strona zbawienia, pokonanie złego, wyzwolenie od śmierci, lecz to, co jest w dziele zbawienia pozytywne, obdarzenie łaską, pokojem, nowym życiem. Drodzy, dzisiaj Kościół obchodzi Dzień Ewangelisty Łukasza. Co wiemy o tej postaci? Według Pisma Świętego był on ewangelistą, autorem trzeciej Ewangelii oraz dziejów apostolskich. Był uczniem świętego Pawła, towarzyszył mu w podróżach misyjnych, o czym wiemy z dziejów apostolskich, kiedy czasem pojawia się liczba mnoga pierwszej osoby, liczby mnogiej, kiedy na przykład Łukasz opisuje, tak jakby był razem obok Pawła, przemierzał pewne etapy misji. Wspomniany jest w drugim liście do Tymoteusza, w liście do Filemona, w liście do Kolosan. Apostoł Paweł nazywa go umiłowanym lekarzem. Stąd domyślamy się, że z wykształcenia był właśnie lekarzem. Pochodził prawdopodobnie z Antiochii Syryjskiej, z dzisiejszej Turcji, więc z pochodzenia był Grekiem, poganinem, który przyjął chrześcijaństwo. Ewangelista Łukasz nie należał do grona 12 apostołów, ani nie był bezpośrednim świadkiem życia Jezusa, ale jak sam pisze we wstępie do swojej Ewangelii, wszystko dokładnie zbadał od początku. I w swojej Ewangelii szczególnie podkreśla miłosierdzie Boże. Widać tam bardzo dużą troskę o ubogich, grzeszników, kobiety, ludzi spoza Izraela. Ewangelista Łukasz fenomenalnie opisuje podobieństwa Jezusa, na przykład o synu marnotrawnym, albo o dobrym Samarytaninie, o bogaczu i Łazarzu. Można powiedzieć, że ewangelista Łukasz jest tym, który w sposób doskonały opanował język grecki, posługiwał się nim, aby przekazać Ewangelię, a także historię wczesnego zboru chrześcijańskiego, początki misji, początki istnienia Kościoła jako takiego.
W tym dniu, kiedy wspominamy ewangelistę Łukasza, możemy zastanowić się nad jego życiem. No bo jego pasją, owszem, było pomaganie ludziom, leczenie ich, używanie swoich talentów, swojej wiedzy do tego, aby nieść pomoc jako lekarz, ale też jako misjonarz. Mi on trochę przypomina Alberta Schweitzera, który jednocześnie był teologiem ewangelickim, ale też lekarzem, misjonarzem w Afryce. Łukasz, co prawda, nie był naocznym świadkiem życia Jezusa, jak już powiedziałem, ale miał zdolności historyka. Potrafił w sposób fenomenalny zdobywać informacje i komponował swoją Ewangelię dzięki właśnie relacji naocznych świadków. Jego Ewangelia w sposób szczególny akcentuje miłosierdzie Boże, otwartość Jezusa na grzeszników, obecność Ducha Świętego. Zresztą dzień zesłania Ducha Świętego i w niebo wstąpienie Jezusa jest przez Łukasza opisywane. To właśnie u Łukasza widzimy wielką rolę modlitwy, niesienie Ewangelii dalej. Widać, że Ewangelia według Łukasza przemienia świat. To właśnie dzięki tej wieści o Jezusie Chrystusie poszczególni ludzie, regiony, całe narody zmieniają swoje nastawienie, zmieniają swoje życie. Również ta opowieść jest zaproszeniem do zmiany naszego życia. Możemy dzięki lekturze Ewangelii Łukasza, na przykład dzisiaj, jest do tego świetna okazja, możemy zastanowić się, w jaki sposób nasze życie zmienia Bóg. W tym roku młodzież czyta w ramach konkursu Sola Scriptura Dzieje Apostolskie, które też są autorstwa Łukasza. Możemy również sięgnąć po tą księgę, czytać ją i sprawdzać swoją wiedzę, bo przecież te arkusze będą dostępne już w styczniu, po pierwszym etapie. Możemy zobaczyć, jak wiele zapamiętaliśmy z lektury tej księgi. Dzisiejsze fragmenty, które są przeznaczone przez książeczkę z Biblią na co dzień, to fragment z Księgi Daniela. U Pana Boga zbawienie nasze jest zmiłowanie i przebaczenie. I z listu do Efezjan mówiący o odkupieniu nas z naszych grzechów dzięki krwi Jezusa Chrystusa. Te dwa fragmenty, mimo że są wypowiedziane w różnym czasie przez różne osoby, świadczą o Bożym miłosierdziu, tym samym, jakie niósł właśnie ewangelista Łukasz przez swoje teksty. W księdze Daniela widzimy modlitwę człowieka, który wyznaje winy swojego ludu, uświadamiając sobie, że wszelka nadzieja nie leży w ludzkich zasługach, umiejętnościach, ale w Bożym zmiłowaniu, Bożej łasce, Bożej opiece.
Oto prorok prosi o Bożą łaskę, o sprawiedliwość, bo wie, że ta by go to potępiła, ale prosi też o miłosierdzie. I właśnie takie miłosierdzie objawiło się najpewniej w Jezusie Chrystusie. Paweł, pisząc list do Efezjan, przypomina, że odkupienie nie zostało nam dane tanim kosztem. Owszem, jesteśmy zbawieni za darmo, z łaski, ale ta łaska jest drogocenna. Kosztowała życie samego Boga. Została nam dana dzięki krwi Jezusa Chrystusa. To nie była tylko jakaś tam formalność. To był przede wszystkim akt najwyższej Bożej miłości względem nas. I chociaż z perspektywy takiej ludzkiej te rzeczy wydają się nieprawdopodobne, to przecież to się wydarzyło. I w naszej wierze odnajdujemy pokój właśnie dzięki zaufaniu. To zaufanie budujemy przez oczywiście teksty, które są nam dane, ale też Kościół. Dla Łukasza był bardzo ważny ten aspekt Kościoła jako wspólnoty ludzi, którzy trwają w nauce apostolskiej, w łamaniu chleba, w modlitwie. Zatem niezależnie gdzie jesteśmy, niezależnie kim jesteś i kiedy słuchasz tego fragmentu rozważania, to zachęcam cię do wspólnej modlitwy, do podziękowania Bogu za to, co nam daje każdego dnia. Amen. Módlmy się. Wszechmogący, miłosierny Boże, dziękujemy za ten dzień, dzień Ewangelisty Łukasza, kiedy możemy w sposób szczególny uświadomić sobie, jak bardzo nas umiłowałeś. Ta historia o Jezusie Chrystusie jest niesamowita, ponieważ Ty, Panie, przez nią pokazujesz nam, jak bardzo nas miłujesz. Przebaczasz nam nasze grzechy, chociaż na to nie zasłużyliśmy. Dałeś nam te postaci, jak apostoł Paweł, ewangelista Łukasz, prorok Daniel. Wszystkie te postaci, ci bohaterowie wiary wskazują nam na Ciebie jako źródło życia. Chociaż często w naszym życiu doświadczamy braków, braku zaufania, braku pewności, braku miłosierdzia, to jednak przecież prosimy Cię, wysłuchaj nas, kiedy pokornie o to prosimy, jako dzieci Ojca w niebie. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, tak niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Panu naszym Jezusie Chrystusie ku żywotowi wiecznemu. Amen.